Dziewczyny, jaki mamy dzisiaj dzień? Co tam za drzwiami jest? Myślicie, że tam coś jest?
Słodycze.
Tam są czy słodycze za drzwiami? Nie. <laughs> Czekaj.
Wow.
O, w czarnym bucie są najlepsze.
Lili. Yummy, yummy in my bed.
Co? Co ty robisz, Lena? No więc Mikołajki to jest jedyny dzień, kiedy można zjeść słodycze przed śniadaniem. Tak? Tak, Tomku?
A to też mogę przez śniadanie?
No nie wiem.
<laughs>
<laughs> Podobno chcesz na wycieczkę dzisiaj jechać.
A czy powiedziałem, że ja będę miała...
<laughs> A ty, Lili, co tam masz?
Mam jajko.
Jajko?
Jak ja.
A dobre jajko?
Tak. Ja też mam jajka.
Ej, ale nie syp mi czekoladą po łóżku! Misiek! Co tam znalazłaś, Lena?
Totalne dynka.
Dobra, to szukaj szóstkę, szóstkę, nie jedynkę, szóstkę.
To?
No i co tam macie? Jaki macie obrazek? Co tam macie w tym kalendarzu? Nie da rady otworzyć? Dzisiaj wam muszę pokazać jeszcze skończone ozdoby świąteczne, ale to na spokojnie.
Misia!
Pokaż! Misio! Dobra, a teraz Lili otwiera duży kalendarz adwentowy. No.
Ten?
O, to to ma siłownię przy okazji.
Gimme.
Lili żyje w przyszłości, Tomek.
Aha.
Co my tu mamy? Uuu, upieczcie pierniki. To musimy sprawdzić, czy wszystko mamy na pierniki w domu i będziemy je piec. Co wy na to?
Nie tam.
<laughs>
O tu.
Mami. Mami.
Dzień dobry. Jedziemy właśnie na zakupy, ponieważ okazało się, że nie mamy miodu ani margaryny do pierniczków. Także jedziemy kupić te kilka rzeczy do sklepu i lecimy robić pierniki, a potem jeszcze po drodze dziewczyny będą rozmawiać z babcią i jeszcze ja jadę na yy, posprzedażowe temu, <laughs> także dzisiaj busy dzień, naprawdę dzisiaj dużo, dużo się dzieje. Uuu, pa! Liczyłam na to, że uda się Lenie kupić buty w Lidlu, bo w Lidlu są bardzo fajne zimowe buty. Ale niestety nie ma jej rozmiaru, są wszystkie albo dużo mniejsze, albo dużo większe. Więc po prostu nawet nie widzimy jej ekspresji twarzy, nie? Przez tą maskę. Lili, kupiłaś coś za swoje pieniążki? A co kupiłaś? Słodycze, oczywiście, no wiem, że słodycze. Ale zapłaciłaś sama za ze swoich pieniążków, prawda? Tak, ale na tylko to kupiłaś? Też słodycze. <laughs> No, każda z nich kupiła sobie słodycze. Zaczęłam robić pierniczki, tu mamy pierwszą część ciasta. Teraz się myje Thermomix i będziemy robić drugą, ale ja teraz jadę, więc będę robić tą kolejną później. Także ja lecę, idę się ubierać. A tu oni rozmawiają z mamą i z dziadzią. A ja lecę, słuchajcie, do Stefi na wizytę po Thermomixową, żeby jej pomóc i pomóc ustawić wszystko.
I mały.
Jedziemy.
Czemu jest mały, mały parę?
E, mój mąż porywa mnie na wycieczkę.
Co to jest?
Co jest? Jaki pan ma rowerek, no? Gdzie mnie porywasz?
Daleko.
Gdzie mnie porywasz?
Daleko.
Ja nie lubię niespodzianek.
Na ścieżkę.
Na wycieczkę, a ja nie lubię niespodzianek. Nie, nie lubię nie wiedzieć, gdzie jadę, więc po prostu mój mąż lubi mnie torturować. Prawda?
No.
No właśnie, tu jedzie jedno, tam jedzie drugie, o, tam jest drugie, o, o, no. To my jedziemy i zobaczymy, dokąd dojedziemy, zobaczymy, gdzie będziemy i wam się oczywiście pokażemy. Patrzcie, jakie widoki. O, to się nazywają irlandzkie drogi, jakby ktoś się zastanawiał.
Ja lubię tam ścieżki, są fajne!
Tak. Lenie się wycieczka podoba, to są owieczki, słuchajcie, tak wyglądają irlandzkie drogi. I to jest taka droga, gdzie teoretycznie mogą się minąć dwa samochody, w praktyce to tak, no, zależy jaki samochód <laughs> i jak szybko jedzie, a można tu jechać osiemdziesiąt.
No
Dojechaliśmy na miejsce.
Chodź, Lena, tam idziemy, chodź.
Nie, mam nie patrzeć na obrazki, więc nie patrzę. Więc patrzę na was. Idziemy właśnie ścieżką w lesie. Pięknie jest, właśnie za moment wam pokażę. Zobaczymy, gdzie mnie mój mąż przy, przyciągnął. Ale słuchajcie, jest prawdziwy las, co się w Irlandii często nie zdarza, bo w Irlandii lasów to tak za dużo nie ma. Ach, taka ścieżka w lesie, słuchajcie. Z Lencia. Co tu jest, Lena? Ale idź przyjdź przodem. Dziewczyny mają plecaczki. Tu Lena ma plecaczek, tam idzie Tomek z Lili, Lili też ma plecaczek. Obydwie mają plecaczki, idziemy. Woo! I wychodzimy na coś. Patrzcie. Takie ładne. To jest to?
Aha.
<laughs> I wchodzimy do zamku. Wow, ale fajowo.
idź do bramy!
Tam do bramy. O, Lili, co tu jest? Jesteś księżniczką? Lili jest księżniczką? Wow! Tu jest taka brama fajowa. Bardzo ładne miejsce, kochanie. Tak. Taki zamek.
To nie jest jakiś, to nie jest jakiś zabytkowy. No.
A tu jest moja rodzinka. Cześć, pomachajcie.
Szukam zdjęć, bo...
Patrzcie, jaka dżungla.
O, nie tak blisko.
Nie tak blisko, zobaczcie, jaka dżungla tutaj.
Bo ślizgo łatwo można spaść.
Ło, jaka dżungla. W takiej dżungli to się zgubić, no ale by było, co? No. Co tam jest?
Te zdjęcia porobię, wiesz?
Taki zamek z królową, ojej! Jaki piękny zamek! Lili, co tam jest?
No to wróciliśmy. Tomek właśnie zapina Le Lenę, Lili już jest zapięta. I wracamy do Waterford. No i robimy nasze zadanie z dzisiejszego kalendarza, czyli pieczemy pierniki. Tu mamy rozwałkowane ciasto, tu mamy jeszcze nierozwałkowane ciasto.
I, i dzwonek, i taki, i taki dzwonek, i, i samolot, i kwasek, i helikopter.
Tu dziewczyny wycinają. I tam mamy stację pieczenia. I tutaj się pieką już nasze pierniczki. Jak wam się podobają? Zaczynają pachnieć, pachną świętami. Potem mamy ściąganie pierników z blachy. Trzeba pamiętać, że one są miękkie, więc trzeba je ściągać i układać na płasko, tak żeby nam wyschły, wystygły na płasko i wtedy już można je ułożyć jakkolwiek, ale ważne, żeby je przełożyć w momencie, kiedy są na płasko i potem je po prostu
Aniołka może położymy, co?
Był aniołek.
pościągać. Także tu przekładamy i robimy następną
No i co z tego, że był?
I był dzwonek.
porcję.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy.